Tak. Nie mylicie się. Wasze oczy widzą to, co ja. Czyli S C P Containment Breach. Tak jest. Sam nie wierzyłem, że zagram w tę grę. Chociaż jest okazja, jest gra. Pierwsze co, to nasza czaderska nazwa. Nie boję się. O, nie, nie pisać. Nie boję się. Dobrze, to będzie nazwa, która będzie nas motywowała do działań. A więc zaczynajmy tę grę. Będzie, za, będzie zauważalną rzeczą to, że różni się to od pozostałych części, części, że to jest taka przygodówka. Nie boję się, chuje!
This site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches. Full site lockdown initiated.
No dobra, dość alarmu. Okej. Okay. Jak widać, tam na, pa, dwa paski na dole mamy. Jeden odpowiada za mrugnięcie. Możemy też używać automat-, y, ręcznego mrugnięcia na spacji. I drugi pasek za sprint. Wow, ale się ja pierdolę. Maska. Obiekt nie może się ruszać, kiedy jest na linii wzroku. Linia wzroku nie może być przerwana w czasie z S C P sto siedemdziesiąt pięć. Kto tu? Dobra. Gra jest naprawdę strasznie przerażająca. Zdążyłem się przekonać. Bateria? Chociaż nie wiem, jak się używa baterii. Trudno, chuj. Kurwa. Zapiszemy grę. Mrugniemy sobie. Ej, czemu ja tu nic nie widzę? Moment. Okej, wróciłem. Musiałem zasłonić roletę, bo gówno było widać. Znowu? Nie wiem, czy tę grę da się przejść.
A moje oczy. Szczypią mnie oczy. Dobra, już. Dobra. A! Ja pierdolę! Kurwa. Jezus Maria. No, <laughs> Boże. Co za chuj. Ja pierdzielę. O kurwa mać. To jest... Nie! Nie! Nie mrugaj! Nie mrugaj. A! Odejdź ode mnie! Nie mrugać. Nie mogę stracić go z oczu. Nie mogę go stracić z oczu. Gdzie jest w ogóle jestem? Aaaa! Ja pierdzielę. O kurwa! Skąd się to wziął? No, dobra. Póki co jest ciężko. To mrugnięcie obsrane. To jest niebezpieczne. Jezus Maria! Nie uciekaj ode mnie! O! Gdzie iść? Zostaw mnie! Widzę cię, Cfelu. Patrzę na ciebie. Haha, haha. O ja pierniczę, co jest? Kolejna próba. No coś czuję, że kurwa tego nie przejdę. Nie wiem z tego wyjść. Co? Czemu tam akurat stoi? Dobra, już ten efekt nie jest taki przerażający, ależ to się teraz chciało. Ja nie wiem, co mam zrobić. Czego zapiszemy? O nie, dobra. Tak ścina. Wow, wow, wow. Save. Okej, grę mnie wywaliło. Nie wiem, co się stało. No to mruganie. Zaś tam jest. Mam pomysł. Wow! To jest głupie trochę. Pierdzielamy. Jezus, jaki ty jesteś szpetny. No, no go minąć nie mogę.
Co ja zrobić mam? No nie minę go, co jest? Wiem, zaryzykuję trochę strachu. Wow! Przez droga. Aha, dobra, dobra. A kogo? A byś? Mrugnę i zginę. Fuck. Nie! Wiedziałem. Kurwa, no nie wiem, jak to przejść. No, jestem rozczarowany. Jestem rozczarowany. Aaaa! Ja pierdolę! <laughs> Nie! To... Co to było bez jaj? Jasny chuj. Kurwa, będzie mi się pojawił teraz. O, dobra, nie ma go. Aha. Kurwa, co jest? Gumisiu! Ajej, zapomniałem. Mrugaj, idziemy. Nie! To śmiechu warte. No kurw, kolejna próba nieudana. Ja pierdolę. Ja już nie wiem, co mam zrobić z tym. Z tym dziadostwem. Ha! Wróciłem! Dobra, odstresowałem się. Jestem całkiem spokojny. Wyluzowany. Nie boję się, to jest tylko gra. O, ja pierdolę, co za... Kto to wymyślił? Ja nie mam pojęcia. Ja pierdolę, pomyślę, że to jest amatorska gra. Dobra. Kontynuujmy naszą elo, rozgrywkę. Nie, tym razem. Fuck! Mam na cię sposób. Haha, i co? I co? Oj. Głupi, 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 głupi. Okej.
Siema, bitches! Myślisz, że jesteś taki straszny? Haha, nie jesteś straszny. Jesteś debil. Fuck! Zanim ci drzwi zamknęły, no niech cię chuj. Gumiś, spierdzielaj. Nie przejdę, fuck. Co on robi? Gumi jesteś! Ha! Spierdzielam stąd. Hmm. Czy ja miałem iść dalej? No nie wiem. Bo źle poszedłem. Kurwa, boję się troszkę. Oj, chyba mieliśmy lecieć dalej, dobra. Jeszcze... Jeszcze raz. A, strach opanowany, nie ma lipy. Co teraz zrobi? Dobra. Ważne, żeby się nie pojawił na początku. Ale wiemy, jak go omijać, to jest najważniejsze. Ha, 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 ciota! Włącz ten guzik! Gdzie on jest? Aha! Aha! Haha! Dobrze. Nie stracić go z oczu. To jest najważniejsze w tej grze. Biegniemy! Fuck, znowu! Jeszcze z nim w środku, nie! Gdzie on jest? Jezus! Wow, ale się zablokowałem. Dobra, zabij mnie. Co jest grane tutaj? Ej, kolego. Dobrze. Kurwa! Zenuś, kić, kić. Kić, kić. No chodź tu, Zenuś. Ja pierdolę. Nie, że to przejdę, kurwa. Już się nawet nie boję. Kurwa, jestem zirytowany tym, co się tu dzieje. Zginę ciągle w tym samym miejscu, bo nie wiem, czy biec, czy nie. Chuj tam. Moje oczy szczypią mnie.
Kurwa, co ja zrobiłem teraz? Otwieraj, otwieraj! Dobrze. Haha! Dobrze. Był tam, byli, widzieliśmy go. Mrugnijmy. Chodź tu, chodź tu! No bez jaj, muszę tam chyba biec. Gdzie on kurwa jest? Kurwa, jeszcze tutaj. What the hell? Znowu to samo, dobra, zabij mnie. Zabij mnie, zabij mnie. Co jest, kurwa, nawet nie muszę zabić. Jakbym tak zamknął oczy. Aha, dobra. Dobra, wiemy, co mamy zrobić. Mamy tam po prostu przelecieć. Ech, kurwa. Prze- Ale zdecydowanie najstraszniejsza gra, w jaką grałem. No nie ma chuja, że jest jakoś lep... straszniejsza. No chyba, że amnezja. Oj, chyba zginę. Kurwa, zaś się... Nie, ja pierdolę. Pierdolę. Powiem wam, że wkurwia mnie już ten fraps. Debuguje mi grę. O, kurwa! Ja pierdolę! Nie wiem, gdzie on jest. Wow! Ciota! Jesteś tam? O, nie ma go, dobra, możemy biegać. Kurwa, jest tutaj chuj. Tak jest! Zapisujemy grę! Proszę państwa, jesteśmy dalej! O yeah! O yeah! Kurwa, nie możemy wziąć więcej rzeczy. Wypierdolimy to. To czytaliśmy. Czy się kurwa wróciłem? Nie no, niemożliwe. O ja pierdolę! Nie lubię takiego czegoś. S C P. Kurwa, ale ja się boję, jasny chuj. Tutaj szybko, szybko, otwieraj. Moje oczy!
Nie wiem, czy to przyjdzie. Idę. Spiszmy grę. A, kurwa! Dobrze, zapisałem grę. Dobrze, że zapisałem grę, to jest podstawa. O, Jezus, Jezus, Jezus. Dobrze, że ją zapisałem! Dobra, jestem szczęśliwy. O, albo nie! Wypierdalaj. Jesteś straszny? Gdzie on jest? Ej, kurwa, ja mam dziwne wrażenie, że się co... Cofam ciągle. Co jest? Ja pierdolę, nigdy więcej w to nie gram. Choćbym miał się zesrać. Zapis. Kurwa, no. Skąd tam przyszedłem? Co jest? Weszli, wszy, wszedliśmy tu. Idziemy tu. Nie, do kibla nie idziemy. A! Co to było? Boję się mrugać, naprawdę. Będę miał wstręt do końca życia, zapisz. Kurwa, tu nic nie widzę. Co się dzieje? Ja pierdolę. O kurwa, co to jest? Poszedł? A! Ja pier... Ja... Minę go! Spierdzielamy, nie ma sensu się z nim bić.
Kurwa, nie wiem, gdzie biegnę nawet. Aaaa! Kurwa mać, ja pierdolę. Nie. Dobra, ludziska, nie mam sił do tej gry, poważnie. Kurwa. Jasny chuj, ale się kopnąłem. Dobra, może mi się, może do tego wrócę, może nie, ale na razie trzymajcie się. Uff.